Czy praca inżyniera odpowiada dzisiejszym wyzwaniom? Na początek przyjrzyjmy się, jak wszechobecna technologia wpływa na naszą codzienność, czyli na nasze zwyczaje, pracę czy postrzeganie świata. Na co dzień pracujemy na smartfonie, komputerze czy gramy w gry, które dosłownie przenoszą nas do innej rzeczywistości. Jesteśmy bezustannie bombardowani przez powiadomienia, m.in. z mediów społecznościowych, które mają na nas ogromny wpływ. Powiadomienia nie pozwalają nam odłożyć telefonu na bok, w efekcie uzależniamy się. Współczesne pokolenie musi nauczyć się filtrować informacje spośród tysięcy pojawiających się w powiadomieniach i wybierać te najbardziej wartościowe. Po drugie, zwróćmy uwagę, że żyjemy w czasach czwartej rewolucji przemysłowej. Robotyzacja i automatyzacja zmieniają świat. Dzięki robotom w fabrykach możemy produkować więcej i szybciej. Posiadając drona, możemy na przykład filmować z nieznanej dotychczas perspektywy. Możemy także wytworzyć dowolny produkt, na przykład ulubioną postać z filmu i dzięki niej uczyć programowania najmłodszych poprzez zabawę. Roboty mają wiele praktycznych zastosowań. Na szczególną uwagę zasługują te roboty i urządzenia stosowane w Fundacji Rozwoju Kardiochirurgii imienia profesora Zbigniewa Religi, w której miałam zaszczyt nagrać film. Przyjrzyjmy się więc, jak wygląda inżynierska strona kardiochirurgii.
No i pracownię biocybernetyki, gdzie modelujemy, symulujemy operacje chirurgiczne oraz wykonujemy nowoczesne narzędzia, które pozwalają operować w sposób mniej inwazyjny. Największym robotem, jaki zrobiliśmy, robotem Robin Heart, bo taką nazwę nosi cała rodzina robotów, był Robin Heart MC Kwadrat. 10 lat temu na pewno największy robot na świecie, jaki tego typu był projektowany. Robot, który może pracować za 3 osoby przy stole operacji. Roboty właśnie, które zastępują tylko jedną osobę przy stole operacyjnym, osoby, które trzymają w ręku tor wizyjny. Jeśli wykonujemy operację narzędziami laparoskopowymi, tymi charakterystycznymi, długimi narzędziami, to właśnie możemy zastąpić tego człowieka, który nam pokazuje na ekranie to miejsce operacji. Czyli jeśli operujemy małymi narzędziami w tym miejscu, prawda, to wtedy możemy sterować położeniem takiej kamery i jeśli przesuniemy sobie narzędzie w jakieś inne miejsce i ono jest niewidoczne, to wtedy możemy, prawda, przesunąć kamerę i już widzimy to narzędzie w tym miejscu, w którym być powinno.
W laboratorium miałam przyjemność zobaczyć inżynierów przy projektowaniu nowych rozwiązań, a także gotowych projektów manipulatorów, które umożliwiają operowanie pacjenta na odległość. Mówimy tutaj o telemedycynie. Z dużą dokładnością i skutecznością. Inżynierowie czuwają nad sprawnością systemów, dzięki którym można uratować czyjeś życie. Przyjrzyjmy się tym innowacyjnym pompom serca, które skonstruowano w fundacji. Dzięki nim pacjent może czekać w domu na przeszczep, nie spędzając czasu w szpitalu.
Wróćmy jednak do kolejnego wyzwania współczesnego świata, którym jest rozwój technologii, który poprawia komfort naszego życia. Zwróćmy uwagę, że możemy dotrzeć na drugi koniec świata, zobaczyć Ziemię z orbity czy planować kolonizację Marsa. Musimy nadal rozwijać technologie związane z transportem oraz szukać nowych rozwiązań konstrukcyjnych. Jedną z nowoczesnych koncepcji jest autonomiczny samochód czy taksówka dron, która pokazuje nowe oblicze transportu w mieście. Współczesny świat jest ściśle związany z rozwojem informatyki oraz internetu. Gromadzimy dane w chmurze, aby wygodnie korzystać z informacji w dowolnym miejscu i czasie. Gromadzimy ogromne ilości danych, na które mówimy big data. Dodatkowo ważnym wyzwaniem bez wątpienia jest cyberbezpieczeństwo. Problemy te wymagają nowego podejścia do informacji i ich analizy, w czym może okazać się niezbędna sztuczna inteligencja. Kolejnym wyzwaniem jest rozwój technologii ułatwiającej nasze codzienne życie. Przykładem może być inteligentny dom. Podłączając swój dom do sieci możemy sterować wieloma parametrami takimi jak oświetlenie, temperatura, sprzęty AGD czy monitoringiem. Mówimy w tym przypadku o internecie rzeczy. Możemy także modernizować swój samochód i sterować nim za pomocą smartfona lub budować całe miasta w myśl Smart Cities. Szóstym wyzwaniem jest to, aby wydajnie i ekonomicznie zapewniać milionom ludzi i przedsiębiorstwom dostęp do elektryczności. Powinniśmy pozyskiwać więcej energii z odnawialnych źródeł i odpowiednio zarządzać pozostałymi zasobami, tak aby nie szkodzić środowisku. Moim kolejnym ekspertem jest Julita Król, inżynier z branży energetycznej. Poprosiłam, aby przedstawiła omówione zagadnienie odnośnie energii.
Rewolucja dzieje się w pewnym sensie na naszych oczach. Z jednej strony widzimy coraz większy udział samochodów elektrycznych w rynku. Pojawiają się też alternatywne źródła zasilania samochodów, jak na przykład ogniwa paliwowe zasilane wodorem. Oczywiście to niesie ze sobą dużo innych wyzwań, między innymi jak stworzyć całą infrastrukturę do ładowania takich pojazdów, prawda, zarówno w miastach, jak i poza miastami. Jak zarządzać sieciami energetycznymi, żeby móc tą energię prawidłowo dystrybuować. Oczywiście będzie to też rodziło kwestię natury ekologicznej, czyli większe zapotrzebowanie na energię elektryczną sprawi, że coraz bardziej powinniśmy korzystać ze źródeł odnawialnych energii. No, oczywiście mam tu na myśli energię słoneczną, czy pozyskiwaną z wiatru, czy też z fal morskich. Z drugiej strony kwestia, jak wykorzystywać ponownie baterie stosowane w samochodach elektrycznych, czyli ten recycling tych baterii. To są wszystko wyzwania, które są już stawiane inżynierom.
Między innymi dzięki osiągnięciom medycyny rodzi się nas coraz więcej. Nasza populacja ciągle rośnie, musimy więc stawiać czoło problemom, jakie niesie ze sobą duża liczba ludności na naszej planecie. Musimy zadbać między innymi o jakość oraz sposób produkowania żywności, musimy zapewnić dostęp do bieżącej wody, zadbać o dostępność jedzenia, szczepień, lekarza czy edukacji w każdej części świata. Najważniejszym wyzwaniem, któremu musimy stawić czoła, jest ochrona środowiska. Wzrastająca temperatura oraz poziom zanieczyszczeń zagrażają bardzo wielu gatunkom. Musimy starać się nie zanieczyszczać środowiska oraz naprawiać to, co zostało już zniszczone. Aby lepiej poznać niektóre mechanizmy oraz dowiedzieć się, jak możemy ratować naszą planetę, zapytałam o zdanie panią naczelnik Wydziału Gospodarowania Odpadami w Zabrzu.
Czyli mamy 5 pojemników, te frakcje są potem zagospodarowywane w odpowiednich instalacjach do tego przeznaczonych. Zmieszane odpady, to jest taka ciekawostka, maleją z roku na rok, czyli jakby ten wzrost nie jest już tak duży jak w poprzednich latach. To znaczy tyle, że mieszkańcy lepiej, więcej segregują, a właśnie nie pytanie, czy lepiej. Na pewno więcej, ale jakość tej segregacji jeszcze na pewno wymaga od nas większego udziału i zaangażowania.
Jak możemy poprawić stan naszego środowiska?
Każdy z nas indywidualnie powinien to zrobić codziennie. Jak wstajemy rano, powinniśmy jak najmniej świecić światło. Piję wodę, nie gotuję herbaty, więc już oszczędzam na prądzie. Wszystkie brudnopisy drukować na już raz przedrukowanych kartkach, żeby można było oszczędzać ten papier. Dochodzi do tego, że nawet do 5% niektóre działania wcześniej drukowane na papierze zostały zredukowane.
Te śmieci nas nie zasypały i to, żeby temperatura na tyle nie wzrosła na świecie, że nie będzie czym oddychać i nie wyschnie wszystko to, co powinno być mokre. Jeśli my palimy w piecu, to pali w piecu również kolejny miliard tam ludzi. W zależności od tego, co spalamy, no to tak zmieniamy tą planetę.
Zadajmy sobie pytanie, co łączy wszystkie zebrane elementy? W każdej z zebranych dziedzin to inżynier może popisać się swoją wiedzą i umiejętnościami, zatem praca inżyniera jak najbardziej odpowiada potrzebom współczesnego świata. Postanowiłam przedstawić Wam nie tylko moje zdanie na temat pracy inżyniera we współczesnym świecie, ale także zdanie ekspertów oraz znajomych, którzy zechcieli się wypowiedzieć. Także z czym kojarzy nam się dzisiejszy świat?
Współczesny świat to jest świat, w którym można zrealizować marzenia o wolności, równości, sprawiedliwym zarządzaniu tylko dzięki temu, że potrafimy w sposób właściwy wykorzystać nowoczesne technologie. I właśnie ta robotyka, sztuczna inteligencja, która też jest działem robotyki, Z tego wynikające różnego rodzaju urządzenia techniczne i sprawne wykorzystywanie informacji umożliwi nam życie na tej ziemi w dużej grupie, czyli pewnie około 10 miliardów co najmniej ludzi, którzy będą przyjaźni dla siebie, nie będą się chcieli zabijać, bo nie będą mieli żadnych powodów ku temu.
Kojarzy mi się z ogromem możliwości, który dostarcza nam coraz to ciekawszych wrażeń, coraz to ciekawszych wyzwań na co dzień.
Przede wszystkim kojarzy mi się z innowacjami, nowymi technologiami, postępem technologicznym.
No, współczesny świat kojarzy nam się z tym, co jest wokół nas, prawda? Czyli świat z przyrodą, która nas otacza, z jakością naszego życia.
Urządzenia nowoczesne, telefony, szpitale, samochody.
No przede wszystkim kojarzy nam się z cyfryzacją, informatyzacją wszechobecną, zresztą bardzo przydatną. No i z racji wykonywanego zawodu niestety z odpadami komunalnymi.
Zapytałam także moich gości, jak postrzegają pracę inżynierów oraz czy ich praca odpowiada dzisiejszym wyzwaniom.
Jak najbardziej tak.
I myślę, że inżynierowie jak najbardziej odpowiadają potrzebom współczesnego świata, ponieważ to dzięki nim te potrzeby w ogóle możemy realizować.
Musi odpowiadać, bo to w rękach wykształconych ludzi wszystko.
Jeśli przyjąć, że inżynier to osoba, która rozwiązuje problemy, a świat aktualnie jest miejscem pełnym różnych problemów, zawsze był, choć aktualnie wydaje się, że tych problemów mamy w tym momencie w historii najwięcej zidentyfikowanych i możliwych do rozwiązania, to tak.
Inżynierowie no to sól ziemi, najważniejszy element właśnie rozwoju tych technologii, ponieważ to my opracowujemy technologie, a technologie zmieniają świat. Człowiek jest coraz bardziej człowiekiem właśnie dzięki technologii, a nie odwrotnie.
Większość urządzeń technologicznych, które widzimy dookoła nas, czy są to roboty, czy są to pojazdy, jest tak naprawdę wynikiem pracy inżynierów, więc inżynierowie mają bardzo dużą moc sprawczą, jeżeli chodzi o rozwój nowych technologii. Byłoby bardzo dobrze, gdyby ten swój intelekt i potencjał wykorzystywali właśnie w kierunku tworzenia rzeczy, które sprawiają, że świat jest po prostu lepszy.